Ja przy poprzedniej ekipie miałem pomysły na kilka podwójnych albumów po 3 godziny każdy, jeśli chodzi o opisanie tamtej rzeczywistości, ale doszedłem do wniosku, że nie będę atakował czegoś, o co w pewnym sensie walczyłem przez no przynajmniej kilkanaście lat. Mimo tego, że jeden z szefów tej partii postawił mnie w tym samym rzędzie co zomowców. W tym czasie, kiedy ja się, proszę Państwa, z zomowcami tłukłem na ulicy, ten pan siedział z kotem na kolanach, mamusia przynosiła mu rosół i on pisał, jak ma być, żeby było dobrze. No to fajnie, że pisał. Tylko że to ja po pysku dostawałem, a nie on. A on mnie stawiał w tym samym rzędzie. No i to jest z drugiej strony kretyński ruch polityczny, bo ja nic przeciwko nie miałem. Ja byłem w ogóle zwolennikiem koalicji PiSu i Platformy, gdzie Platforma zajęłaby się sprawami gospodarczymi, sprawami kultury i tak dalej, i tak dalej. Natomiast PiS pełnił rolę policjanta wewnątrz tej koalicji. No niestety tragedia Polski polega na tym, że tutaj nie ma środka, jest albo w tą, albo w tamtą. No i a teraz jeszcze wraca Cimoszewicz, także jeżeli Platforma się poślizgnie, a Rokita z kolei też nie wróci do gry, to kto wie, czy znowu, nie wiem, czy Kwaśniewski nie zostanie papieżem. No, w ten sposób.